Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Z tej strony Rybka. Na wstępie tego filmiku chciałem Państwu z całego serca podziękować za subskrypcje, które od Państwa dostałem. Nie spodziewałem się, że przekroczę 5000 subskrypcji. Jeszcze raz Państwu z całego serca dziękuję. I będę dla Państwa nagrywał coraz ciekawsze filmiki. Także zobaczycie sami. Jeszcze raz Państwu dziękuję. Tutaj mi właśnie Marek Hodowca zaproponował jeden preparat. Jak się robi podmianki wody, to jest Invital Aqua Fresh. To jest taka butelka. Już Państwu pokazuję. Tak to wygląda. I Państwu powiem, jakie ma właściwości. Właściwie to możecie sobie poczytać o tym preparacie. Zawsze stosowałem tylko na chlor, ale tutaj ma więcej właśnie takich substancji. Usuwa chlor i metale ciężkie, zawiera ekstrakt humusowy, działa przeciwko grzybiczo, chroni skrzela. Także Marek mi polecił. Oczywiście pozdrawiam Państwa, pozdrawiam Marka, pozdrawiam Grzegorza, Piotra i Mateusza. Co chciałem powiedzieć? W poniedziałek jedziemy po ryby. Zobaczycie, jakie ryby przywieziemy do hodowli naszej z Grzegorzem. I nagram Państwu filmik u Grzegorza. Nagram Państwu filmik jeszcze raz u Mateusza i nagram Państwu filmik u Marka. Także dużo tematów będzie, takich konkretnych o akwarystyce, tylko wyłącznie o akwarystyce. I tu za chwilę wspomnę o jednym chłopaku, ale to za chwileczkę. Co chodzi o Mateusza? Mateusz, wielki szacun dla Ciebie. No wiadomo, masz duże akwarium, 1550 litrów. Jakie Mateusz ma ryby, już Państwu mówię. Dzisiaj oglądałem filmik od niego. Wpuszczał sobie altumy. No altumów ma więcej, bo w tym dużym akwarium już mu pływają altumy. No i tak ma Leopoldi, które mu się rozmnażają pięknie.
Managapuru, Rio Nanay, Santa Isabel i inne, inne rybki. Także naprawdę chłopak młody, w wieku mojego syna. Może tam 2-3 lata będzie starszy, ale w wieku mojego syna ma pojęcie. I tu też chciałem wspomnieć właśnie o jednym chłopaku, Jakubson. Nagrał bardzo fajny filmik o paletkach. Także teraz, kolego, ja się od Ciebie będę uczył. Pozdrawiam Cię serdecznie. Linki będą pod moim filmikiem. Od wszystkich. No, znaczy może to nie tak zrobimy. Zrobimy tak, że teraz dam kogoś innego do polecanych. I żeby było sprawiedliwiej, będę polecał co filmik jakąś osobę. Także przechodzimy. Ja Państwu teraz pokażę. Nie będę tej lampy zdejmował, tylko pokażę Państwu, jak ona działa, ten plant, jak z Grzegorzem przywieziemy, bo tak jak mówię, zamawiamy sobie już konkretne lampy u pana Bogdana, także pokażę, jak się ściemnia, jak się rozjaśnia i też pokażę jasną lampę. Sun znaczy słońce, także Państwo zobaczą. Tutaj może teraz całkiem ściemnię planta. Jest taki klik. Teraz ją wyłączyłem, teraz włączam i rozjaśnię ją na maksa. Całkiem. Całkiem ją rozjaśnię. I teraz znowu zgaszę tą lampę plant i załączę lampę Sun. A już zaraz Państwu powiem, o co tutaj chodzi. I widzicie, od razu jest jasne światło. Sun, lampa. To znaczy słońce, każdy z Was wie. I włączamy planta. Także o co tu chodzi przede wszystkim? Żeby nie stresować rybek, pomalutku sobie rozjaśniamy po prostu lampę. O tak zostawimy. Właśnie z Grzegorzem wybieramy się do pana Bogdana. Zamówimy sobie jedną. Raczej Grzegorz sobie zamówi dwie.
A ja sobie jedną zamówię porządną lampę. Nie chcę mieć tu dwóch lamp, tylko jedną. Także zobaczycie na jakimś filmiku i pokażę już całą lampę konkretnie. Po prostu nie zdejmowałem, bo za dużo bym tutaj się teraz motał z tym wszystkim. Także nie będę zdejmował z akwarium. Pokażę Państwu rybki z bliska. Jak widzicie, tutaj mam od Mateusza Managapuru, a Santa Isabel byliśmy i zakupiliśmy razem. Także tak z bliska Państwu pokażę, jak się ładnie wybarwiają. Santa Isabel. Tu też. Od Mateusza Managapuru też pięknie, widzicie, się wybarwiają. On rodziców ma od Folklera z Niemiec. To są ryby po tych rodzicach Managapuru. A Santa Isabel myśmy zakupywali, tak jak mówię, jechaliśmy razem i zakupiliśmy u jednego hodowcy. Także tak to wszystko się przedstawia. Rybki zdrowe, nic się im tu złego nie dzieje. Tu miałem właśnie kiedyś od akwarystyka Bednar TV miałem Rio Nanaje i pięknie mi ikry składały, ale sprzedałem te Rio Nanaje. No i teraz czekam, aż tu zacznie coś się w tym akwarium dziać. Ale to już Państwu będę nagrywał na bieżąco i oczywiście pokażę na filmiku. Tu teraz rybki nakarmimy. Zobaczycie, jak podchodzą do jedzenia. Także rzucimy im troszeczkę pokarmu. Lubię się z nimi drażnić. O, jedzą.
Także tu Państwu pokażę wszystko, żeby Państwo widzieli. Ryby ładnie jedzą. Nic im tu się nie dzieje. Aby tak dalej. Mam nadzieję, że nic nie zapomniałem powiedzieć. Jeszcze raz dziękuję. Polecane kanały będą w opisie pod moim filmikiem. Jeszcze tak z bliska Państwu pokażę. O, żeby nie było. One bardzo lubią, jak im jedzenie ucieka. A najlepiej jakby był żywy, nie? To by dopiero ganiały. To by dopiero ganiały. No dobra, spotykamy się teraz u Grzegorza w naszej hodowli. Później u Marka. No i nagram Państwu filmik u jednego hodowcy, którego znam naprawdę bardzo długo lat. Właśnie jedziemy z Grzegorzem w poniedziałek po ryby. No cóż, życzę Państwu dużo zdrówka. Jeszcze raz dziękuję za subskrypcję, że mnie oglądacie. Też będziemy w Ostrawie jeszcze raz. Mamy taki zamiar z Grzegorzem. Tu jeszcze pokażę Wam, jak ładnie lotos rośnie mi. W końcu się wybił do góry. Zbrojniki, ancistrusy weloniaste. Zobaczcie. Tak może pod nie przejedziemy. Tu tam wrzuciłem tabletkę. Zajadają sobie. Także mają się ryby w tym akwarium dobrze. Anubiasy pięknie rosną. Rozrastają się. Wiadomo, że jak będzie mocniejsze światło, to szybciej anubias rośnie. Jak jest ciemniejsze, to wolniej. To każdy akwarysta wie. No coś mi tutaj obraz zanika, ale dobra, raczej ostrość. No cóż, do następnego filmiku. Jeszcze raz dziękuję. Z tej strony Rybka. Trzymajcie się cieplutko. Cześć wszystkim.